To jakiś Wini Junior? Wini może nie, ale Junior. Mamy dzisiaj na treningu, dzisiaj vlog treningowy, młody talent, 10-letni Julek Freestyle.
Dzień dobry.
Pokażę wam, jak się trenuje freestyle w wieku 10 lat.
Rolowanko.
Tak, to on już wie. Rolowanko od początku, bo wiecie, we freestylu trzeba mieć luźne nogi. One nie mogą być spięte, żeby te nogi latały jak galareta. Dobra, ale przedstaw się widzom, kim ty jesteś? Jak zacząłeś freestyle?
Zaczęło się od tego, że miałem problem taki w piłce nożnej, że nikt mnie tam nie akceptował. Ogólnie trener miał to gdzieś, że ja jestem dobry. Po prostu szukałem czegoś takiego, co mogę robić sam, ale będzie z piłką. No i zobaczyłem kanał Michała i się dowiedziałem, że jest coś takiego jak freestyle.
O kurczę. Powiem ci, początek podobny jak Paweł.
No większość akurat, ja myślę, że dowiedziało się o freestylu z tego kanału.
Paweł grał w piłkę, potem zobaczył mój kanał. Kurde, ty, co ty? Więc zobaczymy, jakich skilli nauczył się Julek. Piłeczka, grasz Persjanem. Ja też gram Persjanem.
Takie specjalne piłki do freestylu kupisz na stronie Persian Ball z kodem Brzezik17 macie zniżkę.
Teraz to jest obecnie moja ulubiona piłka. Przyczepna do freestylu.
Polecam, jest super.
Jest super. Jest git. Do freestylu jak najbardziej. Rozgrzewamy się i co? I pogramy sobie. A jeśli chodzi o turnieje jakieś w najbliższym czasie, bo czasem się pytacie, to nadeszły dwa. Drugi nadszedł, bo wczoraj ogłosili. Pierwszy to jadę na Stuttgart, 31 maja, to już za miesiąc. To będzie mój pierwszy turniej od Mistrzostw Polski. Zobaczymy, jak tam format, czy dalej siedzi. A następny to Niepołomice.
O, ale czekaj, to jak to co nie połomica? Co jest nie połomica?
Będzie Freestyle Jam. Tak, Freestyle Jam w Niepołomicach, 15 czerwca. Więc fajnie, fajnie dzieje się, dużo turniejów. Potem Mistrzostwa Świata będą w sierpniu. Czekamy jeszcze na ogłoszenie Mistrzostw Europy, więc ogólnie dzieje się.
Coś tam się pisałeś, że ten... Julka ma być.
Tak, będzie jeszcze Julka, przyjdzie o 15:30.
Aha.
Pa, widziałeś? Odpowiadam ci na pytanie i gram komba. Zadaj mi jeszcze następne pytanie. Dłuższe komba, żeby rozruszyć mięśnia oczywiście. Zaraz zobaczycie, co on gra, jakie triki umie. No jeszcze tutaj się rozgrzewa.
No jeszcze trzeba się zagrzać.
Panie Julku, pokaż, co umiesz. Show me what you got, jak to mówi. Dookoła świata umie. Hopa umie.
No i jak widzicie, Julek coś nie coś potrafi. Teraz na rozgrzewkę porobimy triki między sobą. Jeśli masz znajomego, który również chce się uczyć trików, próbuj takiego ćwiczenia z nim.
Spróbujcie tak ze znajomym. Chociaż takie. Raz, dwa.
Oj.
O, ciekawe, czy zrobicie więcej niż my.
Podawajcie sobie za pomocą dookoła świata, piętek i wszelkiego rodzaju trików, które potraficie na ten moment. Po prostu bawcie się piłką.
Ręka karny. <laughs> O. Ciekawy pomysł.
Chcę się tego nauczyć.
Aj, ATW hop.
Dziwnie, nie rozgrzewałem się tak, jakąś inną rutynę mam.
No i jak widzicie, 10 lat i po 9 miesiącach takie rzeczy można robić. Nic tylko brać piłkę i próbować, zwłaszcza że teraz wiosna, ładna pogoda, można grać. Można grać i próbować. Nikt się tego nie nauczy, ty musisz sam brać piłę i próbować. Ja tak zrobiłem 14 lat temu. I do czego doszedłem? Do niczego. <laughs> A, dzięki.
Do tego, że dropić cały czas.
Ja dropię, to zaraz pokażę wam kombo. Jestem teraz niebieski jak smerf.
Niebieski jak smerf.
Dobra, ale teraz zobaczcie na moje komboski. Zacząłem od 3 atatwów NT, combo, Atac na lewą i próba Abbasa nieudana.
No masz rację, dropie.
Ja też dropię. I co? No i jajco.
No nic no. Każdy drop przybliża cię do udanej próby.
Dla tych, którzy nie wiedzą, w żargonie freestyle'owym drop to jest pomyłka, czyli że piłka spada.
Nie mogę, no. Dobrze.
Jak tatwa ja podbijałem 3 miesiące. Długo.
Co ty, szybko.
Nie no, jak na pierwszą dwójkę. Nie wiem, nie znam się.
Dobra, masz 3 próby, musisz zrobić chtatwa.
Czy Julek zrobi tego dwukołowca? Pierwsza próba? Bardzo blisko.
Ja. Podwójne dookoła świata w wieku 10 lat. Widzicie?
Nie no, znaczy ostatnio to w sumie mam problem właśnie z chtatwem. No, robiłem po 6 na trening.
No i druga próba?
Ja!
No nie!
Tak.
Nie wygląda, jakby miał z nim problem.
No to nie miałem takiej próby od 2 tygodni.
Czy to wygląda na problem z chtatwem?
No dobra, ale to jest ostatnia próba Julka. Czy zrobi to podwójne dookoła świata w ostatniej próbie? Tak jest!
Ajajaj. Nie? 3 próby? Miał 3 próby, presja mu pomogła. Zrobił. <laughs> Dobra, daj mi coś, żebym miał 3 próby.
Dobra, tat, Abbas, Magellan, in, in.
WNT?
No.
Nigdy nie zrobiłem. Ale ja nigdy nie zrobiłem. <laughs> Ja nie wiem, czy po tatwie zrobię.
No to tat.
Żeś mi dał. Dobra, czekaj, spróbuję. Co się będę? A nuż wejdzie.
No cóż, Julek dał mi naprawdę grube zadanie. Nigdy tego nie zrobiłem. No ale spróbuję.
<laughs> Coś tam, coś tam.
To masz misję na trening.
Czekaj, to teraz zrobię. Gdzie na cały trening misję mi daje.
To jest, można powiedzieć, połączenie dwóch po sobie 2,5 kołowców.
<laughs> Wyciągnąć tak niska. Ja cię do zrobienia.
No to jest do zrobienia. Dobra, to zrobimy z 2. No nie no, 3 hopów nie zrobię, ale z 2 może. Ale ja widzę u siebie mega poprawę z hopami, bo na przykład na Mistrzostwach Polski to się tak męczyłem, dosłownie mi się pot mi leciał.
No. <laughs>
A teraz mam takiego ładnego, szybkiego, że wszędzie bym wcisnął.
No to się wyrabia, nie? Jak trenujesz.
Czyli to jest taki, jest, no ładniejszy jest po prostu.
No.
Bo ja wtedy robiłem hopy mega z biodra, a teraz bardziej kolanem robię.
No tak, że takie hopy. Pyk.
No.
Powtarzalność.
Znaczy wiadomo, że wiesz, no mój rekord hopów to są 3, ale czuję po prostu większy luz.
A. Plus mam 2, 3, no dobry. No ładnie. <laughs> Dobił do rekordu, co za gość. A ja co, ja będę męczyć to cały trening teraz, żeś co mi zapodał.
Dobra, jeszcze raz jedna próba tego wyzwania od Julka. Ciągle źle zabierałem się do tego drugiego triku.
Tylko trochę wysokość była git, tylko że trochę do przodu się poszło.
No, koniec zabawy.
Mekambe!
Mekamba. Jak Mekamba zrobi trik, zawodnik wszechczasów.
No.
I to będzie najlepsza próba z tego treningu. Aj, blisko.
Nie!
Ajajaj, ładnie szło.
No jakbym pocisnął to dalej, to bym pewnie to zrobił, ale nie chciałem się na tym treningu zamykać tylko na jeden trik konkretny. Chciałem dzisiaj pograć bardziej wszechstronnie. Wiecie, za niedługo turniej, muszę się skupić jednak na powtarzalności tego, co mam przygotowane na zawody.
Mam dosyć tego kompa, miałem w przód, może później wrócę.
Starczy. Nieźle się zaczyna ten nasz meeting. Najpierw zmiana boiska, później wiatr i prawie deszcz. Ale
Problemy życia codziennego to są.
no w sumie racja, no nie ma co narzekać. I fajne.
A, zawahałem się.
Fajne.
Fajne.
Fajne, fajne.
Fajnie, że fajne. Teraz ty pokaż coś fajnego. Raz, dwa.
No kurde.
A! Ładnie, ładnie. Dobrze.
Good, good.
<laughs> Good, good.
A teraz to jest moje najlepsze combo z tego treningu. Zobaczcie na tę wszechstronność, różnorodność, no i przede wszystkim trudność połączeń. A tatwy połączone z Abbasami, z Timo. To jest coś, co bardzo lubię grać. No i na końcu dwukołowiec, który bardzo często gram.
No dawaj, ciśniesz to kombo. Jakiś krozachtat.
Dobre kombo, co?
Dobre, fajne. Mi się podoba.
<laughs> Tak, rolowanie pleców, tak, bo trochę mnie spięło.
Przejście do rolowania.
Fajne, fajne, dobrze.
No.
Kurde. Tak.
Da się, da się.
<laughs> A da się. Daj mi coś następnego.
Dawaj G tat.
G-tat?
Że robisz G i później tatwa.
Że tak?
No. No. To takie proste, no ale... No co, no można ewoluować, nie wiem, no, albo coś tak, no.
G-atat, G-atat. A, coś mi strzykło. <laughs>
Dobrze!
A? To pokaż teraz ty coś z G.
No możemy. Czy nie wiem, dawno nie robiłem, ale może coś wyjdzie.
No, było, było, było. <laughs> Tak, przyjęcie na bark.
<laughs> Ej, fajne.
Też dobre. Dwa, trzy.
Mogłem lecieć czwarty.
Czwartego mogłeś!
Mogłem czwartego.
Ej, było miejsce.
Jak już robię powyżej trzech, czyli ten czwarty, to zawsze mam tak, że albo robię trzy wysokie, albo dwa wysokie i trzeci mi schodzi i zawsze poprawiam, tak, że mam tak idealnie.
No.
Więc bym to zmieścił na pewno.
No zmieściłby.
Jak nie pięć. O, mega fajne.
Ach, tylko nie utrzymałem. O, in. Siedzi! Dobrze. Aj, teraz podwójne dookoła świata do środka. Przyszła wicemistrzyni Polski.
Przyszła, doszła, dojechała.
Tak.
Dokładnie.
Dzisiaj z nami potrenuje, zobaczycie, jak ona gra.
Dzień dobry i do widzenia.
Też ma Persian Bala. Julek się bał, że będziecie się mylić. Ma taką samą piłkę.
O, jego jest trochę trudniejsza.
Więcej trenujesz. Dobry. Rozwal, rozwal to boisko, najlepiej. Zrobisz latwa.
Ja nie zrobię, ale teraz?
No. Ale ładne kółka. Ale ładny.
A teraz zobaczcie tylko na mój autorski trik. Brzezik roll od stopy. Tak jest, to jest bardzo trudne technicznie. Planuję to zagrać w Stuttgarcie na międzynarodowych zawodach. Powtarzalność trików, pewność tych trików mam, myślę, że dobrze opanowane. Myślę, że za miesiąc scena zweryfikuje. W międzyczasie Julka próbowała podbić kombo, które już próbowała na naszym poprzednim treningu z Pawłem.
No i teraz wiatr wieje.
Jeśli oglądaliście mojego TikToka, to możecie pamiętać. Próbowała dwukołowca, cross, dwukołowca. Była bardzo blisko. No i tutaj są próby.
Trzeba się przyzwyczaić wiatrowi. Wiatrowi.
I zaledwie po kilku minutach od rozgrzewki zrobiła to.
Jest! Dobrze!
Tak jest, brawo Julka!
Mamy.
Było wiadomo, jak robiłaś tego lasa, to...
<laughs> Tak?
Dwukołowiec, crossover, dwukołowiec. Nie jest to łatwa rzecz. Dajcie jej jakieś wsparcie w komentarzach.
Wreszcie, proszę państwa.
Pokaż jakieś fajne triczki w SD. I
Chyba, żebym się musiała trochę podnieść.
tak trzyma, właśnie jak tak trzymasz na kolanie, zrobić dookoła świata i złapać? Tym kolanem. Wiesz, o co chodzi? Tak. I z powrotem złapać, no.
O, chyba, żebym się musiała trochę podnieść.
He? No, no, no.
To strasznie obciąża biodra tu. O! Oj, kurde!
Pamiętam, jak nie umiałeś w ogóle trzymać tej piłki na podeszwie. Były problemy. A teraz co? Cyk, pyk. O!
O Jezu!
Ile ty już trenujesz?
W sierpniu 3 lata będzie.
3 lata.
Tak, no 3.
Nie no, ładnie, ładnie.
A dla porównania 9 miesięcy.
Twój freestyle się urodził.
No tak.
<laughs> Narodził się na nowo.
No. Kumałem, o co chodzi. Takim był. Say what?
Ale ładne. Ajej.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Mi się to mega podoba.
Uuuu.
Piu.
Fajne to przejście, no.
A nic nie mam?
Bardzo ładny.
Tak?
No.
No to okej, to będziemy grać.
Takie rzeczy na kontrolę jeszcze ci ciągle uciekają, nie?
Dobra. Bo to jest tak, że ja o tym zapominam i tego nie gram.
No.
Jak przychodzi turniej, to mówię tak, oj, to trzeba coś wstać, nie?
Trzeba coś pograć.
Jak siedzimy, no to trzeba jakoś wstać, no to wtedy się uczymy powtarzalności.
To fajny trening był.
Był.
Proszę Państwa, jeśli też chcecie tak panować nad piłką, wystarczy co?
No po prostu trenować i tyle.
No i widzicie.